Siema. Powoli czas ewakuować się ze Starego Rynku w Gdańsku. Troszeczkę dzisiaj połaziłem, kilka filmików dla Was nagrałem. Byłem też na plaży. Powoli zaczynam być zmęczony. Chyba jak dotrę na chatę, słuchajcie, padnę jak kawka. No. Tak się rozglądam, tak się zastanawiam, czy chciałbym na co dzień mieszkać w Gdańsku, czy jednak fajnie jest sobie czasem na urlop wyskoczyć do tego Gdańska na jakiś czas, w sezonie na przykład. Jestem ciekaw, jak będę się czuł po powrocie do domu. Tak, jak wrócę do swojej norki, do swojej nudy, czy bardzo będzie mi brakowało tego, co się tutaj działo, czy może powiem sobie, nareszcie jestem u siebie, spokój i cisza. Będę miał porównanie, panowie i panie. Pozdro.